Siemanko, z tej strony EpiKK, a to jest pierwszy odcinek nowej serii na moim kanale z Minecraft YogBox. Nie wiem, czy większość zna Yogboxa, ale powinni, bo na przykład Pingwin kręcił Yogboxa, dużo tam ogląda. I właśnie tak, jak, znaczy oglądałem i mnie to tak jakby, aby tak powiedzieć, no zachciało mi się grać w Yogboxa, to nagrywać, więc o, to możemy usunąć, bo to było kiedyś inne. Bo robimy świat. Nie. Albo okej, tu jest World. I jeszcze mam do was pytanie, czy chcecie, żebym kręcił na przykład dwa odcinki bez kamerki, a może tam jakiś z kamerką. Więc akurat tak wygląda teraz. Czekajcie, żeby nie było, bo nie wiem. I też czy kurde, nie to. No. Który to jest teraz? Texture pack. Czy chcecie mieć tak właśnie taki texture pack? Czy chcecie mieć normalny taki? Mi to obojętnie. A no ja tak. Mi to jest obojętnie jakim ten tyle to tyle będzie więcej głosów na to, na przykład to taki będę grał. No. Albo możecie mi napisać tam, czy chcę raz taki, raz taki, no to też może wyjść. Są jabłuszka. Jabłuszka tam są. Dobra. Jabłuszka. Dobra. Dobra, to już mamy. Mam ten crafting. O, to jest. No. I dużo, znaczy długo nie było filmów na moim kanale, no bo znaczy nie miałem czasu akurat, bo musiałem się albo uczyć, albo i już chyba padnę. Pierwszy fail będzie? Będzie pierwszy fail chyba. Dobra, padł. Dobra. A już myślałem, że będzie. No. No bo po prostu musiałem się uczyć. No i ciężko mi było. Chciałem nakręcić film, to albo ktoś przyjechał do mnie. Była masakra. Więc... Ale teraz to już będzie tak więcej filmów. Może tak codziennie będzie jakiś film z czegoś tam.
Jeszcze nie wiem, może z FIFA 14. Nad tym pomyślę trochę. To by było fajne. Dobra, trzeba was pozabijać, bo mięsko mi się przyda. Mięso! Aha. Ja sorry za te takie lagi, ale w kolejnym już tego nie będzie. Raczej. Czekajcie. Piąt, setting, hold. Dobra. <laughs> Teraz ty. Nie no! Naprawdę aż do lawy jeszcze. No, najlepiej, nie? Jeszcze. No jeszcze mi tu się zrespawnią, nie? A, myślałem, że to ci. Dobra. To jeszcze ty dedniesz. Tylko ty. No. Dziękuję. W kolejnym takich lagów już, jeśli wy widzicie lagi, no to w kolejnym już tak nie będzie. Bo ja to ogarnę jeszcze. Tylko od siebie jeszcze coś tam. Nie wiem, czy nie zostać w tej wiosce. Kim jestem? A, żal mi cię. I... Dobra. Ty, kurde. No. Dobra, nie chcę sobie. Co ja wam mogę sprzedać? Dobra. No i tyle. A co wy potrzebujecie? Uuu, już to mogłeś myśleć. Gdzie? Wioska. Wioska. Dobra. One. Kolor sobie zrobię. Biały, to będzie tak. O, dobra, nie będzie taki. No, dobra. Wioska. My sobie pójdziemy dalej. Dobra. Zbieramy drewno. O, siema! Kole. Chyba już wiem, jak <laughs> nazwę ten odcinek. No kurde. Chodź tu. Rozwalę cię. Rozwalę. Cię, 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 cię. Fuck. Nie dednę, nie dednę. Nie, nie dednę. Fuck! Myślałem, że nie dednę. Jezus.
Już wiem. O, żelazo. A nie widziałem tego. Trzeba sobie wykopać trochę. Dobrze, że itów tu nie trafić, bo bym się wkurzył. To strasznie. Dobra. Dobra. Kurde. Przyzwyczajony do innych wersji właśnie. To właśnie jest... Już mamy żelazo, żelazo. Ciekawe, czy 8 będzie. A nie, 4 chyba. Może być też. Dobra, mamy 4 żelaza. Sobie teraz... Dobra, grzybki trochę się przydadzą. No pierwsze odcinki to... Kurde, już mnie to trochę wkurza. No pierwsze odcinki to będą takie bardziej do chodzenia trochę. Bo ja to tak pomyślałem, że w pierwszym odcinku będziemy trochę chodzić bardziej niż szukać. Będziemy też tak szukać bazy i będziemy robić checkpointy. Ale najpierw to chcę tak trochę pozwiedzać też. Dobra. Sorry za to, że teraz akurat była przerwa, ale już rodzice weszli do pokoju. Co mi zrobisz? Jesteś słaba. Słaba jesteś. Jesteś słaba. O nie. To jest... Kurde! O. Aha, i sobie tu żyj. Tu żyj. Żyj sobie, jajeczko, w tej wodzie. Myślę, że jak już tak bardziej trochę... O ja... Naprawdę! Jak on mnie zabije, to ja już się wkurzę, naprawdę na to. I chyba... Jak on mnie zabije, to ja chyba nie wiem... To ja chyba ryknę i... Powiem co. Jak coś mnie zabije już. Już się wkurzyłem, na serio. Tyle dednąć. Mam serce tylko. To trzeba sobie coś zjeść. Myślę, że filmy będą tak po 20 minut.
Jest to... Jeszcze z 9 minut myślę, że tak będzie filmu. Albo i... No tak jeszcze jest 6 minut. Ludziska! Nie gadajcie! Nie! Wiecie. Yeah! Oh yeah! Fuck yeah! Oh yeah! Oh yeah! Fuck yeah! Ale tak szybko tu znaleźć, to jest masakra. Wezmę sobie dynię. Dobra. No to schodzimy powolutku. Prawda, normalnie. Ja! Nawet nie powiem, czego nie mam. Mieczyka nie mam. I mieczyka nie mam. Fuck. Kop se kamienie. Kamień. Kamień. Robię sobie dwa. Psowe. Ja tu będę trochę walczył. Tak trochę tu będziemy i potem w kolejnym odcinku dopiero. Tam. Więc na razie. Dobra. Dobra, może być tak. Ja się boję. Jezus Maria. No. Oj, zabiłem go! Jo, giń! No, dawaj teraz, koksie. Taki koks, taki koks. O ja pikole. Jest, nie, no, jesteś koks. Dobra. Ej, może sobie trochę dirta wykopię, jakbym miał się pod... Bo już żelazo, fajnie. Co mnie bije? Co mnie bije? Co mnie bije? Nie, nie! Nie failuj. Już nie failuj! Nie failuj już! Jezus Maria! Jezus Maria! No jakby tu już była kamerka, to i chyba tu już naprawdę skończymy. Bo ja już nie wiem, czy to O, fajnie. Jeszcze wykopiemy to, przypalimy może żelazo. Przepalimy żelazo. Dobra, zrobię dla was prezent. Jak ten filmik się wrzuci, to ja dzisiaj od razu spróbuję wrzucić drugi. Bo od razu tu zacznę. Bo tu już jest chyba to. Ten pająk. Jaskinia Krasnali. <laughs> Niech będzie. Jaskinia Krasnali, jakby co. Jeszcze tu jest ta jaskinia. I tak. No. No to chyba już kończyć. Dobra, nagramy jeszcze, znaczy będziemy jeszcze przez 2 minuty i od razu kręcę drugi, nie? Spróbuję nakręcić drugi i wtedy dopiero to wrzucę.
Spróbuję wrzucić coś, zrobić coś takiego, że ja sobie pójdę na przykład, nie wiem, na dwór, a to się będzie dla was wrzucać, nie? Już są pierwsze faile. O, baza fajna wyjdzie z tego. To nie głupie, ej, to nie głupi pomysł. Mądry. Węgiel by się przydał. Dobra, no to my kończymy w tej chwili. Znaleźliśmy już jaskinię krasnali. Tam widzę żelazo, które wykopimy zaraz. Wykopię. I znaczy, to już w kolejnym odcinku. I tak, no. Więc to tyle na razie. Podobało się, zasubskrybuj i oglądaj dalej. Więc my się widzimy w kolejnym odcinku. Żegnam.